Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie omówimy sobie nowe eventy, w sumie można tak to nazwać, związane z nową postacią wysoko urodzonego smoka, czy też smoczycy w sumie w tym przypadku. Sworn by Flame na lewym pasku przez dwa tygodnie to będzie trwało. No i to jest ten taki szereg eventów, który zawsze ma miejsce. Czyli na początek mamy darmową próbę, jeżeli chodzi o nowo wysoko urodzonego smoka. Czyli przez trzy dni można sobie go tam używać na wieżach, nie wie, na, w sumie na wieżach to nie. W, in, na, w sumie na głównej wieży można w sumie, nie? Więc dobra, na kampanii i tak dalej można sobie wypróbować postać, jak to wygląda. Następnie mamy prezenty za logowanie, siedem dni. Dzień pierwszy, dzień trzeci, dzień siódmy to smocze insygnia i łącznie ich będzie dwanaście. Dzień drugi to tysiąc diamentów, dzień czwarty to sto okruchów żywiołów, dzień piąty to pięć zwojów astrologa i dzień szósty to skrzynia z wyborem emblematu pomyślności. Więc tutaj mamy już dwanaście smoczych insygniów. Palący sen to jest obrazek do pokolorowania, siedem fragmentów. Działa to tak jak zawsze, dostajemy misję. Jedna misja jest zawsze na piórko, druga na przykład na kamienie fioletowe, na przykład na diamenty. No i musimy użyć konkretnej postaci, jeżeli chcemy dodatkowe nagrody. Zawsze dostaniemy bazową nagrodę, czyli w tym przypadku piórko. Jeżeli użyłbym Solis na poziomie wzniosłym, białym, to dostałbym dodatkowe nagrody. Jako że nie mam, no to nie dostanę. dwadzieścia tutaj fioletowych kamieni bazowo. Jeżeli użyję raku na poziomie białym, dostanę skrzynkę. sto, dwieście lub pięćset diamentów losowo. I tak jest z każdym zadaniem. Tak by to wyglądało. Smoczy dar, pięćdziesiąt darmowych emblematów, emblematów. pięćdziesiąt darmowych smoczych insygniów można za friko dostać. Całkowicie. Palący sen też daje nam, bo w sumie nie pokazałem nagród dosłownie. Ja tutaj osiem zwojów frakcyjnych, sześć skrzynek, doświadczenie złoto esencja, tysiąc diamentów i później za obejrzenie filmiku przez dwadzieścia sekund bodajże jeszcze pięćset diamentów i dziesięć smoczych insygniów, więc tam mamy dwanaście, tutaj dziesięć to jest dwadzieścia dwa smoczy dar, pięćdziesiąt darmowych, siedemdziesiąt dwa, no i reszta to już oferty w wydarzeniu między innymi, czyli tutaj wiadomo już trzeba no chociażby wydawać pieniądze, do pewnego momentu jest bezpłatnie, później trzeba płacić, tutaj jednego można za friko otrzymać, więc mamy dwadzieścia trzy, tam było siedemdziesiąt trzy łącznie. No i co mamy dalej? Obfite próby.
Ale tutaj już nie ma niestety żadnych smoczych insygniów. Aczkolwiek ma być jeszcze podróż cudów, której jeszcze obecnie na serwerze testowym nie ma, więc w sumie łącznie osiemdziesiąt trzy smocze insygnia da się zgarnąć całkowicie za darmo. E, wiadomo, tak wygląda Altara, będziemy sobie ją niedługo omawiali, można sobie demko zobaczyć. Już widzieliście, że są fajne efekty umiejętności. E, no i tak by to wyglądało, niedługo to wejdzie na serwery główne, dokładnie we wtorek następny, w przyszłym tygodniu, zaraz po weekendzie wiadomo. E, więc osiemdziesiąt trzy smocze insygnia minimum za darmo na pewno będą. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, życzę wam powodzenia, miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.